Hej wszystkim, ja jestem BlackZebra, a to jest udoskonalony poradnik do gry Horse Reality, która według mnie jest jeszcze wciąż niedoceniana i mało znana, a jest to naprawdę fantastyczna gra o koniach, najlepsza gra przeglądarkowa, w jaką grałam w konie. W tym poradniku pokażę Wam takie rzeczy, których jeszcze wcześniej nie wiedziałam, a teraz już mam tą wiedzę, więc mogę się nią podzielić i mam nadzieję, że Wam również się przyda. Kupywanie koni. W grze możemy kupić konie od innych graczy za pomocą marketu. Wchodzimy tutaj na mapę, przechodzimy do sklepu, wybieramy Explore i tu wybieramy rasę, która nas interesuje, bądź przeglądamy wszystkie, jakie są dostępne, ale jeżeli interesuje nas konkretna rasa, to możemy sobie tutaj z listy przefiltrować. Pierwszy filtr to jest typ sprzedaży, czyli licytację i sprzedaż bezpośrednia. Tutaj tylko licytację, tutaj tylko sprzedaż. Aha, i tylko tyle, bo tutaj nam się pojawia kolejna zakładka. Dobra, czyli mamy tylko te trzy. I tutaj wybieramy rasę naszego konia. Wybierzmy sobie achałtekę, ponieważ ja te achałtekińskie mam. Tutaj możemy sobie wybrać dyscyplinę. Jeżeli ktoś hoduje konie bezpośrednio pod jakąś dyscyplinę, na przykład pod wyścigi albo skoki przez przeszkody, no to też sobie może wybrać taką dyscyplinę. No i tutaj wybieramy sobie płeć. Klacze, ogiery albo wałachy, albo wałachy, czyli konie, które zostały wykastrowane. Tutaj możemy ustalić sobie zakres wiekowy i ja zazwyczaj wybieram sobie konie minimum trzyletnie, ponieważ to są już konie dorosłe, a nie chcę źrebaków, no i nie chcę też jakiegoś staruszka, który niedługo przejdzie na zatęczowy most, więc do niczego mi się ten koń już nie przyda. Zaznaczę sobie dwadzieścia maksymalnie, bo takie konie jeszcze mm, można spokojnie przez jakiś czas użytkować. Tutaj możemy sobie wybrać zakres cen, czyli ile ten koń minimalnie ma kosztować, a ile maksymalnie. Jeżeli mamy ograniczony budżet, tak jak ja, spróbujmy znaleźć konia do pięciu tysięcy, chociaż nie wiem, czy to się uda, ale może się uda. No i tutaj wybieramy też zakres cenowy, jeżeli chodzi o licytację, czyli od jakiej kwoty minimalnie koń jest licytowany. No ja nie chcę koni, które, których cena początkowa zaczyna się tam od dziesięciu tysięcy, czy ośmiu, czy i nawet więcej, więc zostawiam zero. Tutaj jest maksymalna, dajmy na to tysiąc, tak? Maksymalnie, żeby cena początkowa konia wynosiła tysiąc. Ok, tych tutaj funkcji nie możemy włączyć, chyba że mamy wykupione konto premium. I szczerze mówiąc, przydaje się to tylko w sytuacji, kiedy hodujemy konie dla konkursy piękności, bo wtedy możemy sobie tutaj wybrać. Zaznaczamy sobie wszystkie te tutaj, no mam akurat dezaktywowane na very good, tak jakby dajemy sobie najwyższe noty i klikamy wtedy search. Wtedy nam znajdzie konie z najwyższym, najwyższym tak jakby statusem conformation points, to zaraz Wam powiem. No i jednak udało mi się znaleźć jakieś konie. Głównie są to ogiery. Drugi sposób pozyskiwania koni To jest fundacja. Tutaj na górze mamy swoje y, tikety, czyli ile mamy takich bilecików, które możemy użyć w fundacji. Żeby kupić konia z fundacji, musimy zapłacić pięć tysięcy monet i wykorzystamy wtedy też jeden taki ticket. I teraz tak, czy opłaca się tutaj stąd konie kupować? Tak i nie. Kiedy się opłaca konie brać z fundacji? Kiedy wypuszczają do gry jakiś nowy wariant sierści, tak? Czyli jakiś nowy wariant umaszczenia. Wtedy warto kupić sobie konia z fundacji, bo ten koń prawdopodobnie ten wariant będzie miał. Inna sytuacja jest wtedy, kiedy wypuszczają nową rasę. I tak na przykład w przypadku, kiedy ostatnio wypuścili Kathiawari Horse, no to tutaj tylko i wyłącznie można było te konie dostać z fundacji, więc wszyscy się rzucili i wszyscy kupywali konie z fundacji, żeby po prostu dostać jak najwięcej tych koni, które później będą sprzedawać, no bo one są teraz na topie, tak? Także tych tutaj tikecików z fundacji mm, lepiej nie sprzedawać, warto je sobie właśnie trzymać na takie okazje, kiedy jest nowa rasa wypuszczana do gry, wtedy możecie sobie wykupywać z fundacji, tak? Tak poza tymi dwoma sytuacjami nie ma za bardzo sensu brać koni właśnie tutaj z fundacji, chyba że chcecie wprowadzić nową, świeżą krew do swojej hodowli, ale to lepiej po prostu kupić od kogoś konia z dobrymi statystykami, bo cóż, te konie z fundacji mają bardzo niskie statystyki. Jedynie co możemy, widzę, podejrzeć, to potencjał genetyczny, czyli tutaj jest napisane, że nie myślę, żeby ten koń mógł zostać czempionem, ale jeżeli wciąż chcesz brać udział w konkursach tym koniem, najlepszy będzie dresaż. I to oznacza, że ten koń no nie ma jakiejś super predyspozycji, tak? Ten potencjał genetyczny jest dość słaby, ale ewentualnie dresaż by się nadał, więc to i tak nie jest jeszcze tak źle, ale może znajdźmy takiego, który ma opis no, tak jakby jeszcze gorszy. I tutaj mamy na przykład, że nie sądzę, żeby ten y, źrebak nadawał się jako czempion do dresażu, właśnie eventingu, endurance'u, all drivingu. Najlepszą szansę będzie miał prawdopodobnie w drivingu, czyli prowadzeniu, powodzeniu y, bryczki. Nie wiem, jak to nazwać <laughs> konkretnie. Czyli naszej właśnie tu chodzi o to, że ten koń jest naprawdę już bardzo słaby, ponieważ wymieniono cztery różne dyscypliny i on ewentualnie nada się do jakiejś tam ostatniej, ale to jeżeli chodzi oczywiście o konkursy, takie zawody, tak? Jeżeli chodzi o konkursy piękności, to też nie spodziewajcie się, że ten koń będzie miał super statystyki, więc naprawdę kupywanie z fundacji tylko w dwóch przypadkach polecam. No i trzeci sposób pozyskiwania koni to są właśnie dzikie parki narodowe. Haczyk jest taki, że jeżeli wybierzecie sobie jakiś region, na przykład ja tutaj mam Azję, no to jedyne konie, jakie możecie tu złapać, to są konie mongolskie i te konie tak samo jak w przypadku fundacji statystyki mają słabe, ale jest duża szansa, że znajdziecie jakiś fajny wariant kolorystyczny. Ok, tym samym przejdźmy sobie do drugiego punktu, czyli właśnie pojemność koni w stajni. Kiedy powoli awansujemy tutaj na wyższe poziomy, i ja tu mam już pięćdziesiąty piąty, to dostajemy pieniądze, Punkty Delta Points, tikety oraz miejsca w stajni. Maksymalnie za darmo dostaniemy dwadzieścia pięć miejsc w stajni. Resztę musimy sobie dokupywać. I do pięćdziesiątego, y, tak jakby miejsca w stajni możemy to kupić za gotówkę. Niestety kolejne już, y, miejsca w stajni kupujemy za Delta Pointsy, co mi się po prostu nie opłaca, nie widzi, więc wolę trzymać tylko te pięćdziesiąt miejsc i starać się tych koni po prostu mieć pięćdziesiąt. I szczerze mówiąc, gdybym miała ich więcej, no to chyba bym zwariowała, gdybym codziennie miała wszystkie tutaj przetrenować i nakarmić. Bardzo łatwo można sobie sprawdzić, jak, jakie nagrody dostaniemy za kolejny poziom, który tutaj osiągamy. Możemy sobie przejść tutaj do zakładki Wiki, czyli przerzuci nas, otworzy nam się strona Wikipedii tutaj, e, Horse Reality. I tutaj musimy sobie znaleźć w podstawowych tak jakby informacjach leveling up, czyli levelowanie, można to tak nazwać. Przejdźmy sobie do nowej karty i tutaj mamy rozpisane, co dostaniemy za każdy poziom w tej grze. Maksymalne X P, czyli jaki maks-, ile maksymalnie punktów doświadczenia musimy zdobyć. Dla poziomu piątego musimy mieć maksymalnie osiemset dwadzieścia pięć punktów. Dostaniemy za to pięć tysięcy monet tutaj tej, e, waluty, Horse Reality Coins. No i tutaj jeden bilecik do fundacji i jedno miejsce w stajni, tak? Im wyższy level, tym lepsze nagrody. A jak najszybciej tutaj zdobywać doświadczenie? Najszybciej zdobywamy doświadczenie trenując nasze konie. Zobaczmy sobie, jak, ile nam wzrośnie. Osiem, mam sto osiemdziesiąt dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery. Wytrenuję sobie konia. I mam... Aha, i muszę przejść do następnej strony. I mam sto osiemdziesiąt dwa pięćset trzydzieści dwa. Czyli zarobiłam sto pięćdziesiąt osiem punktów, jak tutaj policzyłam, e, szybko na kalkulatorze. Jeżeli chodzi o karmienie, to tych punktów wtedy dostajemy mniej. No i teraz za takie oporządzenie konia dostałam ledwo pięć punktów doświadczenia, czyli naprawdę różnica jest diametralna, ale z czym się wiąże te karmienie konia i po co w ogóle to robić? A no po to, żeby koń był szczęśliwy. Tutaj macie taki poziom affection. Za trenowanie tego konia ten poziom oczywiście też nam nieco wzrasta. Teraz tutaj się po-, podniosła. Ale nie aż tak dużo, żeby na dłuższą metę ten koń był szczęśliwy i być może uda mi się znaleźć takiego konia. O, tutaj na przykład mam takiego. Zobaczcie, ja tego konia tak naprawdę w większości tylko trenuję i tylko co ileś tam dni, kiedy tutaj poziom wody spadnie już naprawdę na minimum, to wtedy dopiero go oporządzam, a tak to robię tylko same treningi. I on ma fizyczną kondycję prawie na sto procent, czyli jest w idealnej kondycji fizycznej, ale zbytnio nie, mnie nie kocha, <laughs> nie jest zbytnio zadowolony. Czy to ma jakiś wpływ? No nie.
Trening konia, a sprzedaż. I czy warto konia trenować? Oczywiście, że tak. Po pierwsze, jeżeli chcemy sami dla siebie do konkursów takich wytrzymałościowych, to jak najbardziej konia trenujemy. Ale nawet przydaje się to w przypadku sprzedaży konia. Ja tego konia wystawiłam na sprzedaż, więc jak już i tak od dłuższego czasu go trenuję, tak kontynuuję trening, żeby zrobić mu ten trening podstawowy. Trening podstawowy jest tak jakby dla każdego konia taki sam. I kwestia tego, że jeżeli zrobicie ten podstawowy trening, to być może wartość tego konia teraz będzie wzrośnie, będzie ten koń bardziej atrakcyjny, bo jeżeli ktoś chce konia hodować na wyścigi, na jakieś zawody, to ma już zrobiony podstawowy trening i później może sobie przejść do treningu takiego już konkretnego pod jakieś zawody. No a tym samym Wy zdobywacie doświadczenie, także to też opłaca się robić. Żeby usprawnić też sprzedaż Waszego konia, warto jest dodać naprawdę konkretne opisy. Ja tutaj w przypadku tego konia mam tylko jego imię i punktację, najwyższą jaką osiągnął i najniższą, ale warto też dopisać punkty G P, czyli przechodzimy sobie tutaj do update i dopiszemy sobie, ile on ma punktów Genetical Points, które zaraz Wam omówię, o co w nich chodzi. Oraz tutaj achievement, czyli ile ma tych punktów konformacji. No tutaj za dużo nie ma, bo raptem jest tylko cztery good i reszta average, więc ja po prostu to teoretycznie bym to pominęła dla akurat tego konia, bo to są jeszcze właśnie rasa, która niedawno wyszła, więc szału nie ma, ale wpiszę sobie cztery G i to wystarczy. Wtedy osoba, która szuka konia, ma tak jakby większy ogląd na to, jaki to koń jest, bez konieczności wchodzenia tak jakby na kartę tego konia, ale im więcej tutaj dacie do opisu, tym lepiej. Tu jest z kolei dla mnie już za dużo napazgrane. Tutaj te pierwsze zero oznacza, że nie ma żadnego very good, czyli jest zero. Drugie zero powinno oznaczać, że nie ma żadnego good, ale to widzę, ktoś chyba za dużo zer dodał. Potem jest osiem, osiem, czyli osiem razy good. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, zgadza się. osiem razy good i reszta pięć average, więc nie wiem, ktoś po prostu za dużo zer dodał. No nic. Oczywiście jak wystawiacie konia na sprzedaż, warto go codziennie tutaj też właśnie o niego zadbać, tak, żeby on był bardziej atrakcyjny na sprzedaż. A jak sprzedać konia? To już chyba pokazywałam właśnie w poprzednim poradniku. Klikamy sell i wybieramy sobie, czy to ma być licytacja. Wpisujemy na przykład, że naj-, y, kwota minimalna, od której zaczyna się licytacja, to będzie tysiąc, y, a maksymalnie za tego konia powiedzmy chcę dostać dziesięć tysięcy, tak? Czyli ktoś może go kupić bezpośrednio za dziesięć tysięcy, y, ale licytacja zaczyna się już od tysiąca, więc jeżeli licytacja się zakończy, bo to wybieramy ilość dni, licytacja się zakończy czy po czterech dniach, a ktoś da ofertę trzy tysiące, no to ten koń zostanie sprzedany za trzy tysiące, tak? To już wtedy nie ma żadnej mocy prawnej. Jeżeli chcemy, żeby licytacja trwała bez jakiejś tam kwoty, mm, maksymalnej, czyli kto ile Kto za ile wylicytuje, to tyle, za, za tyle kupi, no to wyłączamy to, tak? Jeszcze inną kwestią są y, tak jakby transakcje prywatne, czyli wybieramy, za jaką kwotę sprzedajemy komuś konia, ile ten ktoś ma czasu na zakup tego konia, no i wpisujemy tutaj jego nick, tak? Musi to być konkretnie, dokładnie ten nick. Wtedy klikamy Create New Sale, no i ta osoba dostaje powiadomienie, że tutaj jest oferta sprzedaży. W przeciwnym razie, jeżeli zrobimy zwykłą sprzedaż, no to on trafi oczywiście tutaj na tą listę do marketu i się pojawi tutaj na tej liście, tak? A jak na przykład sprzedać swoje rzeczy yy, takie prywatne? Ja wcześniej miałam problem, ponieważ absolutnie nie miałam pojęcia, jak sprzedawać moje takie po prostu rzeczy z inwentarza, tak? Zobaczmy, co mam w inwentarzu. Mam tutaj jakieś siodło do dresażu, jakieś tło, które w sumie muszę wykorzystać i mam jabłko. Ja to jabłko kiedyś kupiłam na próbę, bo nie wiedziałam, o co z tym jabłkiem chodzi i do tej pory w sumie nie wiem, nigdy go nie użyłam i nigdy go nie wykorzystałam, ale spróbujmy może je sprzedać. Wejdźmy sobie do moich sprzedaży. Tutaj są moje sprzedaże. No i tutaj klikamy New, new Sale, tak? Zobaczmy, ja mam wystawionych koni na sprzedaż kilkanaście. Przedmiotów nie mam żadnych i semen to są nasienia, tak? Nasienia tych y, naszych koni, które też możemy pobierać. Dobra, stwórzmy nową sprzedaż na jabłko. Wybieramy New Sale i przechodzimy do Sell Item. I tutaj wybierzmy sobie, co chcę sprzedać. Chcę sprzedać jabłko. Ilość sztuk. Musimy wybrać, ile tych jabłek sprzedaję. Ja mam tylko jedno, więc jedno. I cenę ustawię też jedno. I nikt tego raczej nie kupi, ale w ten sposób możemy wystawiać nasze rzeczy na sprzedaż. I teraz to jabłko powinno się tutaj pojawić mm, do kupienia. Spróbujmy je znaleźć, chociaż nie wiem, czy będzie łatwo. Przedmioty i teraz pofiltrujmy sobie po jedzeniu. Food, jabłka, ok. I sprawdźmy cenę. Ustawmy sobie, że za jedną monetę. To na pewno znajdzie moje. Ok, ktoś już też wystawił takie jabłko na sprzedaż w ilości dziewięciu nawet, a to jest to moje, tak? Jest moje, ponieważ mogę tutaj kliknąć i wtedy ta transakcja zniknie, jeżeli się rozmyślę i nie będę chciała już tego jabłka sprzedawać. No, kupiłam to jabłko na próbę i w sumie nie wiem, po co ono jest. Może się kiedyś dowiem. Jeżeli chcemy sprzedać nasienia naszego konia, ponieważ nie chcemy sprzedawać naszego ogiera, ale stwierdzamy, że ma bardzo dobre tutaj e, geny, więc można by je przekazać dalej. Wybieramy sobie konia, od którego chcemy pobrać. Raz dziennie możemy od każdego z ogierów pobrać sobie właśnie te nasienie i to kosztuje dwieście monet. Collect. Ok, mam już pobrane. Tutaj mamy zamrażarkę i w tej zamrażarce mamy właśnie wszystkie tutaj nasze zachowane, zamrożone nasienia koników, które chcieliśmy na przykład albo sprzedać, albo jeżeli koń jest już stary, to warto też to sobie zbierać, bo po jego śmierci zos- zawsze zostanie nam właśnie ten zamknięty w tej małej fiolce jego kod genetyczny. I tymi nasieniami możemy swoje klacze zapładniać. No i teraz tak, powiedzmy, że ja chcę sprzedać to, które dopiero co pobrałam.
bo ten koń jest całkiem ok. I oczywiście mm, z czasem hodujemy coraz lepsze konie, więc nie warto trzymać tych takich starych, zalegających, no bo już i takich nie wykorzystamy, tak? Na przykład ja tutaj mam od konia fińskiego, którego już i tak nie będę chciała rozmnażać, bo mam już o wiele lepsze konie niż ten tutaj, więc to też na pewno mm, będzie trzeba sprzedać. I znowu wchodzimy w market, w biuro, moje sprzedaże i wybieramy teraz zakładkę tutaj semen. No i widać, że nie mam żadnego. Dodajemy nową sprzedaż i wybieramy sprzedaj nasiono. Tak samo możemy wybrać y, z wystawieniem ogierów na tak jakby do reprodukcji, bo też można takie ogiery do reprodukcji wystawiać. Ale dobra, skupmy się na razie na sprzedaż tutaj nasienia. Wybieramy konia, którego chcemy sprzedać, to znaczy jego nasienie i wybieramy ilość próbek, które chcemy wybrać. Ja wybieram jedną i ustawiam sobie cenę. Sprzedam je za pięć tysięcy albo za pięć Delta Points, do wyboru. Możemy też oczywiście ustawić tikety i tutaj, ale ja nie chcę tych tiketów, więc nie będę ich wpisywać. I teraz osoba, która chce kupić ode mnie to nasienie, ma do wyboru albo zapłaci gotówką pięć tysięcy monet, albo zapłaci pięcioma punktami Delta Points. To daje wybór, więc y, zawsze warto dodać różne opcje płatności. No chyba że tak jak mi, nie zależy Wam na tiketach, więc nie wpisujcie nic. Tą cenę zawsze można edytować z tą różnicą, że jeżeli kwotę mogę zmienić, Delta Points też mogę zmienić, ale jeżeli bym chciała dodać na przykład dziesięć ticketów, a okej, udało się, dobra, bo czasami jest tak, że chcę, kiedy chcę edytować właśnie ilość ticketów, no to już mi nie pozwala tego edytować. No nie wiem, dlaczego tak się zdarza, ale dobra, zostawmy tak jak było. O, okej, coś tutaj mi teraz nie działa. Aha, że tu musi być jakiś numer. O, dobra, może ja po prostu kasowałam i nie wpisywałam zero, więc pewnie trzeba po prostu wpisać, że zero, tak? A ja kasowałam, nie zostawało nic i dlatego nie chciało mi przejść dalej. No i teraz ktoś może to kupić. No i tak samo oczywiście wystawianie ogierów do reprodukcji też wybieramy z listy i ustalamy cenę. Ale ja Wam pokażę łatwiejszy sposób, przynajmniej ja tak wolę to robić. Znajdźmy sobie jakiegoś ogiera. Mamy tutaj achałtekińskiego ogierka. Wystawmy go na, yy, do reprodukcji. Tak samo możemy z tego poziomu wystawiać na sprzedaż, sell horse, ale właśnie ja chcę tutaj jako reproduktora, więc klikamy tutaj ten przycisk i też ustawiamy oczywiście, w jakiej cenie tutaj, jaką cenę chcemy uzyskać za to, że ten koń zostanie wystawiony do reprodukcji. No i tu jest cała lista moich reproduktorów. Tu jest sto tysięcy, ja tego <laughs> nie ustawiałam. Na pewno bym nie chciała sto tysięcy za, to chyba jakaś stara cena, kiedy właśnie jeszcze te koniki były w modzie, tak? Czyli mongolskie przez jakiś czas też miały swój szał. Mimo że były w grze już od dawna, no to jednak dodano jakieś nowe umaszczenia, no i wtedy znowu był właśnie szał na te, na te konie. Także możemy sobie to zawsze edytować, zmieniać i, i, tak, i tak dalej. Jeżeli kupujecie od kogoś ogiera, to też sprawdźcie, jaki on został wystawiony właśnie w cenach do reprodukcji. Nowością w tej grze jest także usprawnienie genetyki. I teraz nie, jeszcze nie wszystkie, ale coraz więcej koni ma dodawanych tutaj koi. Koi jest takim właśnie współczynnikiem obliczającym, jaka jest, jakie jest prawdopodobieństwo, że dany koń miał wspólnego przodka, tak? I tu na przykład mamy konia, który ma już szesnaście lat, ale jego współczynnik jest wciąż na poziomie zero, czyli nigdy się nie zdarzyło, żeby ten koń miał wspólnego przodka. No akurat w tym przypadku był po prostu mało, rzadko rozmnażany, więc ta szansa jest naprawdę znikoma. Jeszcze jedną opcją, o której wcześniej nie wiedziałam, są zakładki. Możemy sobie dodać jakiegoś konia do ulubionych. Klikamy tutaj tą zakładeczkę i wtedy w zakładkach będzie nam on się wyświetlał jako nasz ulubiony koń, tak? To są takie konie, które możemy sobie tutaj dodawać jako ulubione. I no i tak samo graczy. Graczy różnych też możemy sobie dodać do ulubionych. Na przykład kupiliśmy od kogoś konia, powiedzmy, no akurat od okay, Wyoming Acres. Ja kupiłam tą klacz, nie wiem czy od tej osoby, czy ona po prostu go miała, ale możemy ją sobie dodać do ulubionych, bo jeżeli ta osoba wystawi coś na sprzedaż, możemy co jakiś czas sobie właśnie sprawdzać, czy coś nowego wystawiła na sprzedaż. Ja sobie odznaczę, bo ja tej osoby nie chcę obserwować, ale jest to tak jakby właśnie na takiej zasadzie, żeby sobie ulubionych handlarzy koni, że tak powiem, dodać do ulubionych, jak i oczywiście też nasze koniki. Jeszcze powiem Wam co nieco o konkursach piękności, na co zwracać uwagę. Ja tutaj mam kilka źrebiąt, które jeszcze nie brały udziału w tym konkursie. Ja te konie oczywiście hoduję do tego, żeby miały jak najlepszy wynik w konkursach. I teraz co jest istotne? Pierwszy wynik, jaki koniki dostają, nie jest tym ostatecznym. Także nie, nie bierzcie pod uwagę tylko tego pierwszego wyniku za konkurs, tylko wystawcie swoje źrebaki przynajmniej trzy razy, żeby mieć jakiś tam mniej więcej pośredni pogląd na to, jaki on może mieć ostatecznie wynik. Pierwszy, Pierwszy wynik w konkursie dla tego źrebaka to dziewięćdziesiąt trzy przecinek cztery. Ja wiem, że to jest wysoki wynik, ale w następnym konkursie on może dostać ocenę osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt pięć albo nawet i gorszą. Także trzeba mieć minimum według mnie trzy wyniki, żeby móc stwierdzić, czy ten koń nadaje się do dalszej produ-, reprodukcji, czy jednak nie. I tak samo tutaj on dostał osiemdziesiąt dziewięć, ale ja wiem, że on w przyszłych konkursach dostanie więcej, ponieważ jego rodzice mieli, e, wysokie wyniki, więc małe są szanse, że ten koń dostanie punktów mniej niż osiemdziesiąt dziewięć siedem siedem siedem, tak jak tutaj o, jego ojciec. No ale oczywiście też jest to możliwe i czasami tak się zdarza, że z dwojga takich mm, dobrych rodziców, no rodzi się troszeczkę gorszy źrebak, ale no mówię, nie sugerujcie się pierwszym wynikiem, tylko poczekajcie, aż tych punktów on zdobędzie tutaj trochę więcej. On tutaj wziął udział w konkursie trzy razy już, tak? Za pierwszym razem dostał osiemdziesiąt dziewięć, za drugim dziewięćdziesiąt dwa, a dzisiaj już dziewięćdziesiąt trzy. I raczej już poniżej tych osiemdziesięciu dziewięciu nie zejdzie, ale oczywiście jest też taka możliwość. Zarabiać pieniądze możemy klikając codziennie tutaj nasze zadania, wykonując jakieś prace. I tutaj jak widać to się powiększa. Y, Każda, każda kategoria ma maksymalnie ileś tam kliknięć, tak? No, czyli tutaj już musiałam sześćdziesiąt jeden razy kliknąć, żeby odblokować kolejną pracę i oczywiście stawka wtedy jest większa, tak? Bo teraz już za jedno kliknięcie dostaję tysiąc pięćset H R C. Także też opłaca się tutaj klikać. No, ale muszę odczekać teraz dwie godziny, żeby kliknąć ponownie, także za każdym razem jak wchodzicie do gry, to sobie po prostu tu klikajcie. Też można kasy sporo zarobić. Inną opcją zarabiania tutaj pieniędzy jest sprzedaż tych ticketów. Jeżeli wiecie, że nie będziecie ich wykorzystywać, a naprawdę za-, zalecam zostawić sobie przynajmniej trochę tych ticketów z fundacji, to i tak czy inaczej możecie je sobie sprzedać. Tutaj mamy taką zakładkę jak Currency Exchange, czyli wymiana waluty. Możemy sobie sprzedać dowolną walutę w grze, poza oczywiście pieniędzmi, bo te pieniądze będziemy tutaj zarabiać. Jeżeli na przykład chcę pozbyć się trochę tych, y, ticketów na fundacji, no to wybieram sobie F T na H R C, tak? Czyli sprzedajemy Foundation Ticket i dostajemy za to Horse Reality Currency. To chyba to jest taki skrót H R C, czyli Horse Reality Currency. No nie wiem, może się mylę, tak czy inaczej ja sprzedam sobie trochę tych ticketów, e, do właśnie tego dzikiego parku, czyli wybieramy sobie W T, czyli Wild Ticket, Wildlife Tickets. Ok, tutaj jest nawet rozpisane Foundation Ticket. Aha, to jest po prostu H R C, no dobra, nie dowiem się. No ale okej, weźmy sobie Wildlife Ticket. I tutaj wybieramy, czy chcemy kupić, czy chcemy sprzedać. Ja chcę sprzedać, więc wpiszę sobie, że chcę sprzedać dziesięć tych ticketów. Tutaj dostanę za to osiemset, osiem tysięcy monet, ale oczywiście tą kwotę mogę sobie zwiększyć, tak? Jeżeli uważam, że jest ona więcej warta. No i tutaj klikamy sell, więc ona pójdzie na sprzedaż. Tutaj mamy też, e, inne propozycje, czyli ktoś sprzedaje za osiemset, za osiemset czterdzieści dziewięć, za osiemset pięćdziesiąt i ilości, jakie tutaj oferuje, więc no tu akurat jest dosyć duża konkurencja, jeżeli chodzi o sprzedaż, no bo te tikety dużo osób wyprzedaje. A sprawdźmy sobie właśnie F T ticket. Ile jest Wildlife Ticket?
No i tutaj są już kwoty znacznie wyższe, a to dlatego, że właśnie ostatnio dodali nową rasę konia Kathiawari i wszyscy się rzucili na konie Kathiawari, a żeby tego konia z tej fundacji sobie kupić, no to trzeba mieć ten jeden przynajmniej bilecik. No i okej, myślę, że to wszystkie takie dodatkowe rzeczy, o których wcześniej nie wspominałam, bo albo o nich nie wiedziałam, albo nie pamiętałam. Myślę, że tutaj już nic więcej nie ma do opowiedzenia, ale jeżeli chcecie, no to jeszcze oczywiście mogę też wyjaśnić jakieś konkretne rzeczy z tej gry, które są, a o których tutaj, których tutaj nie wymieniłam. Mam nadzieję, że ten poradnik się Wam przyda i do zobaczenia w następnych filmach. Bye bye!